Haha, to znowu ja. Ach. Bach. Urodziłem się aniołem, a szatanem umrę. Miało mnie tu nie być, jestem kroczę dumnie. Oczywiście mordo swoją drogą głównie. Jeszcze nie zjeżdżam rynku, nie stać mnie na trumnę. Raz się urodziłem i tylko raz umrę. Życie wśród idiotów często bywa trudne. Wszyscy mnie znają, ale pytają, co u mnie. Pozdro dla Marka, Śródmieście południe. Pytasz, co u mnie? U mnie, bracie, stara bieda. Wiele mi tutaj do szczęścia nie potrzeba. Jak mój przyjaciel, to się dzielę kromką chleba. Ale tak bywa, że czasem sam kurwa nie mam. Sprawa jest prosta, jak to, że róża ma kolce. Po każdej burzy, mordo, wychodzi słońce. Ale i tak jest prawie zawsze ten sam schemat. Rzucą się na świecznik i kaplica do widzenia. Właśnie dlatego teraz swe piszę teksty. Teksty swe piszę. Teksty swe piszę. W chuju mam rozgłos. Stawiam na ciszę. Niestety kilka internetowych piczek wjebały mnie tu kurwa na ostry świeczniczek. Nic nie poradzisz. <laughs> Że się szybko zaadaptowałem. Serdecznie pozdrawiam wszystkich bliskich, wszystkich hejtów, którzy mnie zmobilizowali do tego, żeby zrobić coś dla siebie, a nie przeciwko.